Biblia na każdy dzień, witajcie. Dzisiaj środa, 16 marca. Dzisiaj dalej rozważamy Ewangelię według świętego Jana. Dzisiaj jesteśmy już w 14 rozdziale. Wczoraj mówiliśmy o wersetach 1-3. Pan Jezus mówił, aby apostołowie nie trwożyli się. Skoro wierzą w Boga, to powinni wierzyć też w Niego. Dotyczy to też oczywiście i nas. Pan Jezus dalej mówi, że w domu Ojca jest mieszkań wiele. Mówi też i podkreśla to, że gdyby tak nie było, to by nam powiedział. Pan Jezus wreszcie mówi, że gdy odejdzie, przygotuje miejsce i ponownie weźmie nas do siebie. Apostołowie oczywiście słuchali to jako słowa kierowane do nich, a przez to, że Jan, apostoł, pod wpływem Ducha Świętego zapisał to, my możemy też dzięki temu czytać to i odnosić to do siebie. Tutaj może na moment zatrzymam się odnośnie tego elementu, o którym nieco mówiliśmy wcześniej, nieco mówiłem w poprzednich dniach, ponowne przyjście Pana Jezusa. Wszyscy chrześcijanie czekają na nie, choć faktycznie różnie sobie to wyobrażamy. Niemniej jednak prawda życia chrześcijańskiego jest taka, że Pan Jezus przyjdzie, będzie wtedy potężny, potężny w swojej mocy, przyjdzie sądzić żywych i umarłych, przyjdzie sądzić sprawiedliwych i niesprawiedliwych. W Ewangelii Mateusza w 24 i w 25 rozdziale czytamy o tym, że Pan Jezus oddzieli jednych ludzi od drugich. Część z nich wejdzie do raju, moglibyśmy powiedzieć, a część będzie wrzucona w ogień potępienia, ogień wieczny. To bardzo ważne, abyśmy pamiętali, że piekło to będzie stan wieczny. Mówił o tym wiele razy Pan Jezus. Mówił, lepiej dla kogoś odciąć rękę, niż grzeszyć, a przez to trafić do piekła. Lepiej komuś wydubać oko, niż mieć wzrok, ale trafić do piekła, ponieważ tam będzie płacz i zgrzytanie zębów przez wieczność. Wydaje mi się, że dzisiaj bardzo ważne jest to, aby podkreślać, że piekło będzie trwało wiecznie.
Ponieważ zdarza się, choć jestem tym mocno zaskoczony, ale tak jest, że pojawia się coraz więcej ludzi, którzy mówią, że nie, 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 mylicie się, piekło nie będzie wieczne, ono będzie tylko do pewnego czasu. Ono, jakby ten stan tego cierpienia zostanie, po prostu zniknie w pewnym momencie. Te osoby wyciągają pewne wersety z Księgi Apokalipsy, mówią, że tak należy je rozumieć. Ja zachęcałbym do tego, aby czytać Słowo Boże w całości. Słowo Boże nie może sobie przeczyć. Nie może być tak, że w jednym miejscu czytamy o jakiejś prawdzie, o jakiejś prawdzie mówi Bóg przez swoje słowo, ale w innym miejscu, w innej księdze czytamy zupełnie coś innego. To byłoby bez sensu, to nie byłoby Słowo Boże. Nie moglibyśmy z tego wyciągnąć żadnej nauki. Więc jedną z najważniejszych zasad przy czytaniu Słowa Bożego jest to, że oczywiście mówimy o naukach, o doktrynach, o tym, jak żyć, że te zasady nie mogą sobie przeczyć. Pan Jezus tak wiele razy podkreśla wagę zbawienia. Prorocy w Starym Testamencie, Pan Jezus i apostołowie mówili: ratujcie się. Zbawienie, można by powiedzieć po polsku, może lepsze słowo to jest wybawienie. To jest wybawienie od grzechów, które nas tutaj więzią na ziemi, ale wybawienie jest też wybawieniem od piekła wiecznego, od wiecznej kary. I ten dar przyniósł na ziemię Jezus Chrystus przez Jego wcielenie, czyli to, że stał się człowiekiem, przez Jego bezgrzeszne życie, przez Jego mękę, śmierć, później zmartwychwstanie. Zbawienie może stać się udziałem nas. Dlatego powinniśmy być wdzięczni Bogu za to, że w ogóle wyciąga do nas rękę. W liście do Efezjan czytamy, Paweł apostoł pisze, że Bóg zlitował się nad nami, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami. Czyli Bóg nie zlitował się nad nami, ponieważ było w nas coś dobrego, ponieważ widział, że w przyszłości gdzieś my zaczniemy robić dobre rzeczy. Bóg nie zlitował się nad nami, ponieważ zakładał, że my będziemy szukać prawdy. Nie. Bóg w swoim niezwykłym miłosierdziu, okazując nam swoją niezwykłą łaskę, zlitował się nad każdym człowiekiem, który jest zbawiony, zlitował się pomimo naszych grzechów, pomimo tego, że wiedział, że jesteśmy grzesznymi ludźmi, którzy ciągle upadamy. Dlatego ta łaska zbawienia jest tak niesamowita. Dlatego miłosierdzie Boże jest czymś tak niesamowitym, bo Bóg zlitował się nad nami, kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami.
I ważne, abyśmy czytali w całości obraz czasu ostatecznego sądu. Ważne, abyśmy mieli to w pamięci. To wszystko, co mówił Pan Jezus o tym. Nie wybierali sobie jakichś nauk, ponieważ nauka o tym, że piekło nie jest wieczne, jest nauką bardzo dla niektórych zachęcającą. Jest taką nauką, że dobrze, dobrze, ja będę się starał, ale nawet jak sobie trochę pogrzeszę, to zniknę. To nie będzie za to wielkiej kary. Co jest bardzo niebezpieczne, to niektórzy mogą pójść dalej w tym rozumowaniu. Grzeszę, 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 ale i tak zniknę. Moim zdaniem to jest jedna z najbardziej niebezpiecznych nauk dzisiaj. Oczywiście ta nauka wywodzi się od badaczy Pisma, później tą naukę przejęli świadkowie Jehowy, częściowo przejęli też adwentyści. To jest jakby jeden pień, można by powiedzieć, nauk, badania Pisma pod pewnym kątem. Oczywiście tam te nauki mieszają się z objawieniami prywatnymi, Ellen G. White i tak dalej. To nie jest czas na mówienie o tym. Moim zdaniem nauka o tym, że piekło zniknie, jest tak bardzo niebezpieczna, jak nauka w Kościele rzymskokatolickim o czyśćcu. Ta nauka o czyśćcu mówi, staraj się, chodź do kościoła, spowiadaj się, przyjmuj komunię, nie musisz być doskonały. Nikt nie jest doskonały, no i dlatego, że nie jesteś doskonały, to się tym za bardzo nie martw, po śmierci trafisz do czyśćca. I oczywiście można dyskutować, że doktryny rzymskokatolickie mówią, że do czyśćca może trafić tylko osoba, która jest w stanie łaski uświęcającej. No, ludzie myślą, że każdy trafi do czyśćca, że piekło jest puste i te nauki się też pojawiają w Kościele Rzymskim, ale mi bardziej chodzi o nastawienie serca. Bóg wzywa nas, wzywa każdego człowieka do odwrócenia się od swoich grzechów, do bycia świętym na wzór Boga. Świętymi bądźcie, jak jestem święty, mówi Bóg. Ludzkie nauki mówią, nie musisz być tak do końca święty i tak jakoś się dostaniesz do nieba. To jest kłamstwo. To jest kłamstwo. Pan Jezus, kiedy czytamy Ewangelię, dlatego zachęcam wszystkich, czytajcie. Czytajcie non-stop Słowo Boże. Szukajcie w Słowie Bożym odpowiedzi na wasze pytania. Szukajcie w Słowie Bożym jednoznacznych wskazówek, jak żyć. Nie pytajcie Boga, może w jakiś sposób duchowy, przeduchowiony, co mam czynić. Zacznij czytać Słowo Boże. Doskonale je poznaj. Będziesz wiedział, będziesz wiedziała, jak żyć.
Nauka o piekle wiecznym jest ważna, jest w chrześcijaństwie od początku. Kto ją zmienia albo wykoślawia, popełnia bardzo, bardzo niebezpieczny grzech. Na koniec może jeszcze krótko odniosę się. Wczoraj w całej Polsce podana została wiadomość, że premier, wicepremier i jeszcze inni przywódcy innych państw udali się na Ukrainę. I wielu ludzi było zaskoczonych, wielu ludzi było tym przerażonych. Niektórzy to nazywali jako może lekkomyślne. Myślę, że trzeba jednoznacznie powiedzieć, bez oceny politycznej w ogóle tego, że był to akt niezwykłej odwagi. Jaki to ma związek ze Słowem Bożym? Ma i to bardzo ważny. Kiedy weźmiemy do ręki Księgę Objawienia, w jej końcówce padają takie słowa, że lękliwi, czy też bojący się nie odziedziczą Królestwa Bożego. I oczywiście tu nie chodzi o to, abyśmy nie bali się podejmować jakichś karkołomnych wręcz decyzji, ale to jest bardzo ważna wskazówka wiary dla nas dzisiaj. Nie chodzi o to, abyśmy podejmowali jakieś rzeczy odważne w pracy, w polityce, czy w jakimś życiu prywatnym. Chodzi o to, abyśmy się nie bali, nie wstydzili Chrystusa. W Księdze Objawienia, w Księdze Apokalipsy czytamy tak: ale bojaźliwi, niewierzący, obrzydliwi, mordercy, rozpustnicy, czarownicy, bałwochwalcy i wszyscy kłamcy będą mieli udział w jeziorze płonącym ogniem i siarką. Bojaźliwi, lękliwi, tchórzliwi w innym przekładzie. Pan Jezus stawia nam bardzo wysokie wymagania. Mówi, kto zaprze się mnie przed ludźmi, tego i ja zaprę się. Oczywiście tylko Bóg może nam dodać siłę, abyśmy w chwilach prób, w chwilach, kiedy wyznanie Jezusa Chrystusa jest trudne, abyśmy podołali. Nasi bracia na całym świecie, w wielu rejonach świata ponoszą śmierć męczeńską za przyznanie się do Chrystusa. Pamiętajmy o tym, kiedy patrzymy na czasami brawurowe akcje ludzi wokół nas, wierzących i niewierzących. Pamiętajmy, że życie chrześcijańskie powinno być pełne odwagi, nie głupiej odwagi, ale prawdziwej odwagi, bo wiemy, że Bóg jest Panem świata, a Jezus Chrystus powiedział, że dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi.